Cześć, witajcie, z tej strony Queen K, a to jest pierwsze oficjalne losowanie nagród na moim kanale dla konkursu, który był przy serii The Sims 4 Wyzwanie Dziesięcioleci. Nie przeciągając, przemieszamy sobie nasze losy, żeby nie było, że to jest jakieś tutaj ustawione. Rozdzielimy. Niestety udział w konkursie wzięły zaledwie tylko 3 osoby, więc moi drodzy, macie bardzo małą konkurencję, ale spore szanse, żeby wygrać to, o czym właśnie napisaliście w komentarzu. Tak więc nie przeciągając, niech będzie ta karteczka. Otwieram komisyjnie i pan Adam tutaj jest naszym zwycięzcą. Żeby nie było, otworzę Wam także pozostałe losy. My mamy ich wiele, więc mogę tutaj śmiało sobie zrobić. Żeby nie było, że inne jakieś losy były tutaj podstawione, żeby to nie było jakieś sfałszowane. Tak więc tutaj mamy jednego uczestnika, tutaj jest uczestnik numer 2. Dziękuję ślicznie za uwagę. Mam nadzieję, że w kolejnym konkursie więcej z Was weźmie udział. A z panem Adamem będę się tutaj kontaktować indywidualnie. Trzymajcie się cieplutko, pa!